Ja zabiegałem o to, żeby startować na prezydenta Krakowa. Rzeczywiście ta decyzja była ogłoszona później niż planowaliśmy. Taka była strategia partii, ale uważam, że mądry prezydent słucha mieszkańców 365 dni w roku, a nie tylko w kampanii wyborczej.
W tym roku mamy rok przestępny.
To prawda. Jeden dzień powiedzmy, że w prima aprilis można dzisiaj.
A jeden więcej na pisanie programu. Jeden dzień więcej na pisanie programu.
Ja nawet będąc prezydentem zorganizowałbym, i tu uważam, że Rafał Trzaskowski zrobił coś fajnego, loterię podatkową w taki sposób, żeby ci mieszkańcy Krakowa, którzy płacą tu podatki, mogli także mieć pewne dodatkowe benefity.
Bitwa o Kraków, wybory samorządowe 2024 wchodzą w decydującą fazę. Najciekawszy pojedynek odbędzie się pod Wawelem. Dawid Serafin, zapraszamy.
Łukasz Szpyrka. Mieszkaniec Olkusza, który na wezwanie partii stanął do politycznej bitwy o Kraków. Były wojewoda małopolski, od najmłodszych lat związany z polityką. Na początku jako radny, obecnie jako parlamentarzysta. Naszym gościem jest poseł Łukasz Kmita. Dzień dobry, panie pośle.
Witam bardzo serdecznie. Ten początek bym nieco sprostował, ale rozumiem, że musi być tak energetycznie. Wybaczam.
A co by pan sprostował?
No, generalnie nie jestem mieszkańcem już Olkusza.
Przeprowadził się pan do Krakowa?
Tak już jakiś czas temu, zresztą tuż po ślubie mieszkaliśmy z żoną w Krakowie. Oczywiście rodem pochodzę z Olkusza, ale patrząc na nazwiska kandydatów, panowie, nie ma bardziej krakowskiego nazwiska na liście kandydatów na prezydenta niż Kmita. Przypomnę, że na Floriańskiej nawet, mówię to oczywiście pół żartem, pół serio, jest Pałac Kmitów, jest grupa kabaretowa Rafała Kmity w Krakowie, jest skała Kmity w Zabierzowie, co prawda.
A Łukasz Kmita gdzie mieszka?
Na Woli Duchackiej muszę powiedzieć, że moja żona, którą poznałem 11 lat temu, zakochałem się i w żonie, i zakochałem się w Krakowie, zawsze o tym podkreślam. Mieszkaliśmy przez pewien czas.
A która miłość jest większa?
Powiem tak, miłość do żony to jest wyjątkowa miłość, że tak powiem, polegająca na pewnym, jakby to powiedzieć, na pewnych relacjach, które budowaliśmy przez lata. A miłość do Krakowa to jest miłość do miasta o wielkim potencjale, z wielkimi tradycjami. Lubię używać tego cytatu. Pamięć o przeszłości wymaga zaangażowania w przyszłość. To jest takie moje credo i myślę, że ono idealnie wpisuje się także w to, jakim powinien być prezydent Krakowa. Pamięć o przeszłości, historyczne dziedzictwo, ale zaangażowanie w przyszłość.
Czyli w Zabierzowie pan teraz mieszka.
Jak broń Boże, w Krakowie.
W Krakowie. Od kiedy?
No już jakiś czas temu. Kilka miesięcy.
Czyli dokładnie wtedy, kiedy partia kazała startować w wyborach?
Nie, nie, panie redaktorze. Nie, nie, panie redaktorze, był taki czas rzeczywiście z żoną, tak jak mówiłem, że mieszkaliśmy w Krakowie, potem przeprowadziliśmy się do Olkusza, od pewnego czasu mieszkamy w Krakowie. Partia nic nie kazała. Startowanie na prezydenta Krakowa to jest po pierwsze mój świadomy wybór, po drugie, no to jest dla młodego polityka, tak jak zresztą dla młodych dziennikarzy, bardzo prestiżowe osiągnięcie, startowanie w drugim najważniejszym mieście w Polsce, dla mnie najważniejszym, w mieście, które ma świetną tradycję, bogatą tradycję, ale które przez lokalne układy, przez różnego rodzaju powiązania towarzysko-polityczne w pewnym momencie przestało się rozwijać. I tylko ja jestem gwarantem tego, że to się zmieni.
Dobrze, długo, długo Prawu i Sprawiedliwości zajęło znalezienie odpowiedniego kandydata, żeby ktoś chciał, ktoś mógł wystartować w Krakowie. Dlaczego tak długo?
To takie fake newsy. Ja zabiegałem o to, żeby startować na prezydenta Krakowa. Rzeczywiście ta decyzja była ogłoszona później niż planowaliśmy. Taka była strategia partii. Myślę, że ona jest właściwa.
Bo najpierw było ogłoszona, że startuje, później, że nie startuje, później znowu, że startuje. Pamięta pan?
Andrzej Adamczyk mówił, że za stary, Ryszard Terlecki, że nie chce, więc może po prostu Łukasz Kmita został na ostatnim miejscu, który...
Nie, nie, nie. Ale myślę, że jestem optymalnym kandydatem. Byłem w powszechnym uważaniu dobrym wojewodą, który sprawdził się w czasach kryzysu. Przypomnę, że i też podkreślam to zawsze za każdym razem, w czasie kryzysu pandemicznego i kryzysu także związanego z przybyciem obywateli Ukrainy, w Krakowie wywiązało się coś, co ja nazywam efektem synergii. Współpracowaliśmy z samorządem, nie patrząc na polityczne spory, te, które są w Warszawie, bo uważam, że państwo i samorząd w czasie wielkich konfliktów, w czasie też różnego rodzaju problemów musi działać razem jak jedna pięść i też mam wielki szacunek za to do prezydenta Majchrowskiego, że nie robił tak jak prezydent Trzaskowski, czy prezydenci Wrocławia, czy Gdańska, że tutaj w Krakowie u nas udawało się budować wspólnotę i przestrzeń i jednocześnie dzięki temu przygotowywaliśmy najlepsze dla Krakowa, dla Małopolski rozwiązania.
O to za chwilę dopytamy, ale zapytam, jak długo pisze się program dla takiego miasta, program wyborczy dla takiego miasta jak Kraków?
Program wyborczy dla takiego miasta jak Kraków pisze się tak naprawdę każdego dnia.
Milionowego miasta prawie.
Każdego dnia. Mówię o tym dlatego, że każdego dnia spotykam się z mieszkańcami, czy to już dokładnie powiem, czy to na placach, czy to na różnego rodzaju spotkaniach.
To co pan dzisiaj zapisał?
Jestem otwarty na to, aby ten program był żywy. Cały czas, każdego dnia odkrywamy punkt po punkcie karty naszego i mojego programu. I dlatego mówię, to nie jest program pisany w zaciszach gabinetu, to nie jest program pisany, że tak powiem, przez polityków, tylko on wyrasta z potrzeb ludzi. Dzisiaj miałem chwilę temu...
No ale kiedyś bierze pan tę kartkę i pan spisuje, tak, te potrzeby ludzi.
Tak jest.
Kiedy
Dzisiaj...
No chyba, że pan poseł jeszcze nie skończył rozmawiać z ludźmi, to może nie ma programu.
pan zaczął?
Nie, nie, oczywiście nie skończyłem, bo będę do ostatniego dnia kampanii rozmawiał z ludźmi, bo generalnie jestem człowiekiem dialogu, współpracy. Robiłem to będąc wojewodą.
To program jest, czy go nie ma?
Oczywiście, że jest i punkt po punkcie go odkrywamy, ale cały czas się jeszcze pisze,
Ale się jeszcze pisze.
Mhm.
dlatego że są nowe potrzeby, mieszkańcy diagnozują pewne nowe także oczekiwania Dzisiaj rozmawialiśmy na temat trasy Zwierzynieckiej i Pychowickiej wspólnie z mieszkańcami. Miałem briefing prasowy także z przedstawicielami Rady Dzielnic dotyczących rozwiązań komunikacyjnych, w tym między innymi przebiegu ścieżek rowerowych w taki sposób, aby były one najbardziej optymalne. Ja wychodzę z założenia, że prezydent musi przede wszystkim słuchać. Nie musi być najmądrzejszy na świecie. Nie musi znać, że tak
A zna pan profesora Andrzeja Nowaka?
znam.
Słucha go pan?
Słucham jego wypowiedzi, uważam, że to jest bardzo mądry historyk w tym zakresie wiedzy, w tym zakresie jakby jego aktywności. Uważam, że dla mnie jest autorytetem.
A widział pan, czytał pan jego ostatni tekst, taki powiedzmy sprzed miesiąca, kiedy podsumowywał kampanię, wybory parlamentarne i to, co się dzieje w tym momencie z PiS-em, że pisze, że Jarosław Kaczyński już jest jakby troszkę na politycznej emeryturze, ale to zostawmy, ale odnosi się też do Krakowa. I mówi, że w 2018 roku jego partia, bo on nie ukrywa, że jest sympatykiem Prawa i Sprawiedliwości, jego partia zaniedbała samorządy, wystawiła kandydatkę, czyli Małgorzatę Wasserman, której nie, jakby nie wymienia z nazwiska, która tak naprawdę nie chciała wygrać wyborów, została zaprezentowana zbyt późno, która nie miała programu jakby napisanego tak długofalowo i to było wszystko tak ad hoc. Wypisz, wymaluj pana sytuację. Nawet pan został tym kandydatem oficjalnie trochę później.
Ja powiem tak, z tego co wiem, to pan profesor Nowak jest ekspertem w dziedzinach historycznych, a nie w dziedzinach związanych z PR-em. Ale u nas, jasne, oczywiście i bardzo go szanuję.
A jest mieszkańcem Krakowa i waszym wyborcą.
Chcę bardzo powiedzieć, bardzo to mocno, żeby wybrzmiało. Dla mnie jest to autorytet w zakresie historii, ale także pewnej oceny tego, co dzieje się w Polsce. Bardzo, zresztą polecam także, żeby słuchacze i osoby, które będą oglądały nasz wywiad, zobaczyły na jego wpis dotyczący tego, jaką politykę w zakresie zmiany lektur prowadzi obecny rząd. To jest bardzo mocne postawienie tezy, że dzisiejszemu rządowi nie zależy na młodym pokoleniu.
Okej, ale on mówi, że wam też
Ale
Ale rozmawiamy o Krakowie.
nie zależy. Wam też nie zależy na samorządzie. Taką tezę stawia profesor Andrzej Nowak.
nie, ja, panie redaktorze, myślę, że ja będąc wojewodą pokazałem, że bardzo mocno wspieram samorządy, nie tylko samorząd Krakowa, ale i Małopolski. Przypomnę, że będąc w czasie, gdy byłem wojewodą, prawie 9 miliardów złotych. Historyczne wsparcie popłynęło do małopolskich samorządów. 250 milionów dla Krakowa, między innymi z programu inwestycji strategicznych i programu Polski Ład, ale także innych programów Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Mhm.
Zabiegałem o inwestycje w Krakowie, zabiegałem o to, aby środki trafiły między innymi do szpitala dziecięcego, a więc tych działań moich było wiele.
Okej. Gratulacje, panie wojewodo, ale...
Jestem wiarygodny i generalnie pan profesor Nowak może mieć taką opinię, mnie to nie przeszkadza. No właśnie demokracja polega na tym, żebyśmy się spierali, żebyśmy dyskutowali. Moim zdaniem Kampania w Krakowie jest zupełnie inna od tej prowadzonej w Warszawie, w Poznaniu czy w Gdańsku. A dzisiaj mamy za sobą 8 dobrych lat dla Krakowa, gigantyczne środki na rozbudowę infrastruktury. Już dokończam. Przypomnę tylko i panom, i czytelnikom, i słuchaczom to. W latach 2008-15 nie było środków na północną obwodnicę Krakowa. Minister infrastruktury z zarządów Platformy i PSL-u mówiła, że to jest inwestycja, która nie będzie finansowana ze środków rządowych.
Okej, super. Pan wymienia sukcesy rządu Prawa i Sprawiedliwości, okej.
Ale to są sukcesy mieszkańców Krakowa, do których się przyczyniłem.
Okej, ale zapytam o coś innego. Profesor Andrzej Nowak wymienia jeszcze w tym swoim tekście dwa nazwiska, Przemysława Czarnka i Patryka Jakiego. A jeśli jesteśmy przy Patryku Jakim, tak sobie ja tutaj krążę w swojej głowie. Patryk Jaki ostatnio mówi, znaczy po wyborach samorządowych, kiedy przegrał z Rafałem Trzaskowskim, że w takim mieście jak Warszawa i w podobnych, czyli dużych polskich miastach, nigdy taki konserwatywny, prawicowy kandydat nie wygra. Pan się z tym zgadza, czy nie?
Dlatego ja osobiście adresuję swój program do szerszego grona.
Ale zgadza się pan, że taki tradycyjny, konserwatywny?
Nie zgadzam się, dlatego że w Krakowie mamy bardzo ciekawą sytuację. Łukasz Gibała jest przedstawicielem lewicy. Ja go sytuuję skrajnie na lewo. Wcześniej był w ruchu Palikota, w Platformie Obywatelskiej. Zresztą wczoraj w jednym z wywiadów powiedział, że jest przedstawicielem właśnie nurtu lewicowego, centrowo-lewicowego. A Kraków był zawsze konserwatywny, więc myślę, że te wartości będą towarzyszyły mieszkańcom przy oddaniu głosu na prezydenta i jestem przekonany o tym, że będę w drugiej turze, a w drugiej turze wszystko jest możliwe i będzie niespodzianka.
I ostatnie moje jeszcze pytanie, czy ten znaczek PiS pomaga czy szkodzi w tych wyborach, po poprzednich wyborach parlamentarnych, które PiS jednak wygrał, ale przegrał, wiemy.
A ja myślę, że
Byłbym nieuczciwy, gdybym ten znaczek ściągał albo go nie pokazywał. Na moich materiałach wyborczych ten znaczek jest, co nie oznacza, że adresuję swój przekaz tylko do wyborców PiSu i mówię o tym od początku. Całkiem niedawno udzielałem wywiadu dla Gazety Wyborczej. Pani redaktor z Gazety Wyborczej zapytała mnie, jak to możliwe, że pan udziela wywiadu nam, poprzedni kandydaci nie zgadzali się. Ja mówię, czymś normalnym w polityce, w samorządzie jest rozmawianie ze wszystkimi środowiskami, bo dla mnie Kraków to wspólnota. Ja zachęcam do tego, żebyśmy nie patrzyli przez pryzmat polityki tej wysokiej warszawskiej, tej wielkiej warszawskiej, ale przez pryzmat wspólnoty, którą razem budujemy. Kraków nie powinien być ani Platformy Obywatelskiej, ani PSL-u, ani PiSu, ani także Łukasza Gibały. I taki będzie Kraków, w którym ja będę prezydentem.
patrząc na ostatnie lata, coś w tym jest, ponieważ dla władzy PO, PiS i Jacek Majchrowski byli w stanie zrobić wszystko, zawrzeć różne egzotyczne koalicje.
No nie żartujmy, przecież w Krakowie rządzi prezydent Majchrowski z Platformą Obywatelską. Przecież prezydent Majchrowski razem z radnymi Platformy podnosił podatki od nieruchomości dla przedsiębiorców. Przecież wiceprezydentem...
Ale to jednak Daniel Obajtek i Małgorzata Wasserman co chwilę są w gabinecie, znaczy teraz już nie, u pana prezydenta.
Ale to panie redaktorze, czyli
To pani Małgorzata Wasserman dostaje ordery. To wy w ostatnim...
to prawda, pani Małgorzata Wasserman jako skuteczna parlamentarzystka z Krakowa, zabiegająca o sprawy Małopolski, tak jak ja teraz zabiegam o sprawy Małopolski, pokazała, że <clears throat> trzeba budować wspólnotę. Odejdźmy, zachęcam od tych podziałów, że w miastach, w naszych samorządach, w naszych małych ojczyznach musi być ten wielki rów wykopany przez także media i ta wojna polsko-polska. Ja jestem tego przeciwnikiem. W samorządach powinniśmy myśleć o tym, jak usprawniać transport, jak sprawić, aby było mniej korków. Czy to są jakieś programy liberalne, lewicowe, czy Prawa i Sprawiedliwości? Nie, to są programy wynikające z potrzeb ludzi. I ja taki program przygotowałem.
A czym pan do nas przyjechał?
Samochodem.
Czy jednak nie komunikacja?
I od razu powiem też,
Pisze pan w notce biograficznej, że jestem panem w komunikacji publicznej.
tak, i chcę o tym bardzo wyraźnie powiedzieć. Ja też nie chcę swojego programu adresować i jakby zmuszać mieszkańców do tego, żeby przesiadali się na transport publiczny. Ten transport publiczny powinien być tani. Dzisiaj jest droższy niż w Warszawie. W Warszawie mamy metro, mamy SKM-kę, do tego oczywiście tramwaje, autobusy i tańszy transport, jeśli chodzi o bilety jednorazowe.
Ile kosztuje 20-minutowy bilet normalny w Krakowie?
W Krakowie, czy w Warszawie 3,40, w Krakowie 4 zł.
Godzinny? Idźmy dalej. Godzinny.
Ten 6 zł, jednoprzejazdowy, bo to jest jednoprzejazdowy godzinny, także będzie teraz nowa taryfa wprowadzona, taryfa odległościowa. Jestem jej trochę przeciwnikiem, dlatego że myślałem, że dzięki temu uda się przekonać pewnych mieszkańców, którzy chcą podjechać jeden, dwa przystanki, żeby komunikacja była tańsza. Ona nie jest tańsza. Jestem w ogóle zwolennikiem tego, żeby zreformować podejście miasta do kwestii różnych miejskich instytucji, które zarządzają transportem, bo działają one nieefektywnie.
To znaczy?
To po pierwsze, najlepszy przykład pętli autobusowej przy Kleparzu. Aż się prosi, żeby przebudować tą pętlę. Ja w ogóle jestem zwolennikiem tego, aby na poziomie -1 duże parkingi park and ride, na poziomie 0 pętla autobusowa. Dziś zjeżdżając z alei w kierunku ulicy Prądnickiej, Wrocławskiej, wjeżdżamy na taki przełącznik, autobusy znów wjeżdżają na pętlę, to się wszystko korkuje. Można to odkorkować takimi działaniami niewielkimi inwestycyjnymi, ale także przykład pętli na Nowym Kleparzu pokazuje, w jaki sposób bezmyślnie sami urzędnicy korkują miasto. Autobus wyjeżdża z pętli, po przejechaniu jakichś 50-80 metrów zatrzymuje się na ulicy Prądnickiej i cały ruch w kierunku alei, w kierunku ulicy Wrocławskiej stoi. Nie ma tam zatoczki autobusowej. Takich miejsc na mapie Krakowa, może to ktoś powie, to jest śmieszne, ale są setki.
I między innymi dzięki rozmowom z wieloma środowiskami, także środowiskami, które zajmują się komunikacją, można wyeliminować te miejsca w taki sposób, a mam już to opracowane i oszacowane, że pan redaktor, ale także ja i nasi widzowie będą codziennie krócej stali w korkach o 15 minut. Oczywiście wprowadzimy to niemal natychmiast po tym, jak zostanę prezydentem.
A jeśli stoję w korku 10 minut?
To zyskasz 5 minut życia.
Panie redaktorze, średnio, oczywiście średnio, prawda? Jak pan dojeżdża z Huty, to myślę, że stoi pan w korku w tom i z powrotem jakąś, no dobre 45 minut, a jak pan jedzie w kierunku Mistrzejowic i tam, gdzie jest budowany teraz tramwaj, to czasem mieszkańcy mówią o tym, że jadą nawet godzinę do centrum.
Chyba że jedziesz tramwajem numer 22 wtedy, bardzo szybko.
Panie pośle, w
Polecamy politykom w ogóle jeździć komunikacją miejską, bo to jest naprawdę źródło dużej wiedzy, a żaden z naszych kandydatów jakoś tak nie kwapi się do...
Wie pan, to jest też, to prawda. A to nieprawda. Ja bardzo często z miejsca, gdzie mieszkam, z okolic Woli Duchackiej idę na tramwaj, na przystanek na Nowosądeckiej, 50 jadę do centrum. Nie jest to szybki tramwaj, taki jak bym oczekiwał, ale to jest jakiś element.
Ale jak pan zostanie prezydentem, to będzie szybki tramwaj. Ile pan parków obiecał dla krakowian?
Chcę, aby było 150 parków.
Dlaczego nie 200?
Już mówię dlatego. Oceniliśmy, patrząc na mapy, że jesteśmy w stanie w Krakowie zbudować taką liczbę parków przy wykorzystaniu już terenów zielonych albo zarezerwowanych pod, nazwijmy to, parki. Jaka jest filozofia miasta? Bardzo często, i zwracali uwagę na to mieszkańcy, miasto, patrząc na politykę swoją przestrzenną, ocenia, że w tym miejscu będzie park. Na czym się to kończy? Że bardzo często mieszkańcy, którzy mają swoje tam tereny, myśleli o tym, że być może te tereny, na tych terenach swoje dzieci zbudują dom. Okazuje się, że nie mają takiej możliwości, że ktoś administracyjnie zdecydował, że w tym miejscu będzie teren zielony. Myśmy z ekspertami ocenili, gdzie takie miejsca mogą powstać, oczywiście różnej skali, i parki XXL, i parki takie kieszonkowe, mniejsze.
Zwane kiedyś po prostu skwerami zieleni, teraz dla PR-u nazwane parkami kieszonkowymi.
To prawda, ale generalnie w nich musi być jakiś standard i jakaś jakość. One muszą przede wszystkim być zielone i też takie, żeby mieszkańcy przebywając w nich mogli tam odpocząć. Może także z mini tężniami albo innymi elementami, gdzie można po prostu zrelaksować się, ale na ten temat będę bardzo szczegółowo rozmawiał z mieszkańcami i pytał. Dlatego między innymi chcę wprowadzić aplikację referendalną i wybory i referenda w dzielnicach, żeby dać więcej głosu mieszkańców. Nie tylko przed wyborami, ale uważam, że mądry prezydent słucha mieszkańców 365 dni w roku, a nie tylko w kampanii wyborczej.
W tym roku mamy rok przestępny.
To prawda. Jeden dzień powiedzmy, że w prima aprilis można dzisiaj.
A jeden więcej na pisanie programu. Jeden dzień więcej na pisanie programu. A w tych rozmowach z mieszkańcami, których z mieszkańców powiedział panu o takim przepisie jak Lex Szyszko?
To jest taki potocznie zwany przepis, który wprowadzili pana koledzy, który pozwoli wyciąć kilkanaście tysięcy drzew w Krakowie. Może gdyby nie wycięli, to tych parków nie trzeba było teraz robić.
Wie pan, jak patrzymy na mapę Krakowa, to myślę, że generalnie takich miejsc, gdzie parki powinny powstać, jest bardzo wiele. Oczywiście, jeszcze raz podkreślam, trzeba to robić wspólnie z mieszkańcami. Ja nie będę odnosił się do tego przepisu, ja nie byłem wtedy parlamentarzystą. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, ile tych drzew, że tak powiem, nie mówię, że nie moi koledzy.
I to nie moi koledzy.
PiS, PiS, nie znam, nie znam.
Nie, to panowie tak próbują nieco żartobliwie podejść do tematu.
Nie no, pana koledzy w innych miastach się wstydzą loga partyjnego.
No, wie pan, no to trzeba pytać moich kolegów. Ja jestem...
Znaczy, może już nie są pana kolegami, jak się wstydzą partii.
Nie podchodzę tak. Każdy, być może mają tak szeroki komitet wyborczy, że więcej jest tam
Albo tak bardzo się wstydzą.
osób, nazwijmy to, z różnych środowisk i zdecydowali, że warto wtedy wystartować z innym logiem, ale z poparciem Prawa i Sprawiedliwości, bo z tego co wiem, to wszyscy będą mieli wpisane poparcie Prawa i Sprawiedliwości na oficjalnych obwieszczeniach.
Czyli bardziej taka separacja, a nie rozwód.
Ja bym tak tego nie nazwał. Jedno jest pewne, Łukasz Kmita w Krakowie idzie pod szyldem Prawa i Sprawiedliwości, ale swój program dedykuje znacznie szerszemu kręgowi odbiorców.
W wyborach parlamentarnych uzyskał pan 26 tysięcy głosów. Z jakiego wyniku teraz będzie pan zadowolony w tych wyborach samorządowych?
Panie redaktorze, startowałem z czwartego miejsca w okręgu, gdzie no nie mieszkam, więc robiłem wszystko, będąc także wojewodą przez te 3,5 roku, aby być aktywnym, rozwiązywać problemy. Jak trzeba było, to nawet samodzielnie, już powiem, 50,1% głosów w drugiej turze.
A z jakiego wyniku będzie pan teraz zadowolony? W drugiej turze. A w pierwszej?
A w pierwszej z takiego kredytami wejście do drugiej tury.
Myśli pan, że zrobi lepszy wynik niż Małgorzata Wasserman?
To zależy od frekwencji wyborczej.
5 lat temu?
Dzisiaj uczciwie nikt nie jest w stanie oszacować, jaka będzie frekwencja.
5,5 roku temu?
Widzieliśmy, zawsze wybory samorządowe cieszyły się najwyższą frekwencją. Tak wynika z danych. Myślę, że ostatnie wybory parlamentarne pokazały, że jednak zmienione zostały nastroje, ale dzisiaj, i jestem o tym przekonany, bardzo wielu wyborców Trzeciej Drogi, PSL-u i Platformy jest rozczarowanych sposobem działania ich partii politycznych i nie pójdzie do wyborów. Zresztą proszę zwrócić uwagę, Aleksander Miszalski mówi w Krakowie o odbetonowaniu miasta, o tym, żeby było więcej zieleni, a jednocześnie minister rozwoju i technologii przedłuża rozporządzenie i nie wprowadza rozporządzenia w życie, które miało wejść 1 kwietnia, które ukrócało patodeweloperkę. A więc to nie ja mam problem z wiarygodnością, tylko Aleksander Miszalski i politycy tamtej strony.
No wie pan co? Pan ma też troszeczkę problem z wiarygodnością, wydaje mi się, bo 15 października odbyły się wybory parlamentarne. Mówił pan w nich, że idzie do Warszawy, do Sejmu, bo będzie chciał reprezentować ziemię wadowicką, ziemię olkuską i tak dalej, i tak dalej. Będzie głosem reprezentantów tego terenu, a po pół roku Mówi pan, a jednak może Kraków.
A ja bym trochę usprawiedliwił pana posła, bo sam wspomniał przed chwilą, że to w sumie nie ze swojego okręgu wyborczego startował, gdzie mieszka, więc
No to o co chodzi?
Ale tam mam biuro poselskie, utrzymuję także kontakty. Normalnie mam swoją aktywność także. Chcę z tego miejsca pozdrowić bardzo serdecznie burmistrza Trzebini, wójta Stryszowa, burmistrza Wadowic, burmistrza
No super, pozdrawiamy, ale... Mhm.
Myślenic.
gorąco pozdrawiamy, gorąco.
Mówię o tym dlatego, żeby też pokazać, że jestem w okręgu, mam kontakt z mieszkańcami, więc to nie jest tak, że teraz o to nie działam na rzecz mieszkańców. Mało tego, piszę także interpelacje w imieniu mieszkańców.
No tak, ale czy ludzie nie czują się oszukani? Mogą pomyśleć, Łukasz Kmita chyba oszust trochę, no bo pojechał sobie, miał nas reprezentować, a teraz chce być w Krakowie.
Panie redaktorze, ja daję szansę na to, aby Kraków lepiej się rozwijał. Myślę, że ten mój program wyborczy przekona większość mieszkańców Krakowa. Natomiast będę też troszczył się o to, aby mieszkańcy Małopolski Zachodniej całej byli dobrze reprezentowani. Mamy świetnych parlamentarzystów, będę także z nimi utrzymywał kontakty, relacje. W ogóle chcę powiedzieć, że mnie zależy na rozwoju całej Małopolski, bo gdy będzie się cała Małopolska rozwijała, to i naturalnie Kraków będzie szedł do przodu.
No i brawo. A którego polityka z Małopolski najbardziej pan ceni? Jest tu dużo polityków z Prawa i Sprawiedliwości. Jest prezydent Majchrowski, jest Władysław Kosiniak-Kamysz. Kto jest takim dla pana politycznym wzorem, jeśli pan może?
Dobre pytanie, dobre pytanie. Myślę, że jeśli chodzi o polityków, nazwijmy to opozycji, to osobą, którą cenię, jest prezydent Majchrowski. Między innymi za to, że pomimo różnych, nazwijmy to, no, sugestii może albo nacisków, to jednak prezydent Majchrowski w tym czasie najtrudniejszym, o czym mówiłem, pandemii, kryzysu z uchodźcami, potrafił współpracować na rzecz i dla dobra Krakowa i Małopolski.
Chyba wiem, jak zakończymy.
I brakuje mi takiego elementu współpracy wśród dzisiejszych polityków. Jeśli chodzi o mój obóz polityczny, takich polityków jest bardzo wielu. Ja zaczynałem swoją
A jeden, Andrzej Duda, Beata Szydło,
no, prezydent Duda jest niewątpliwie
Jacek Osuch.
też, właśnie o tym chciałem powiedzieć, prezydent Duda jest niewątpliwie liderem. Udało mu się zdobyć coś, co także wielu dziennikarzy mówiło niemożliwe wybory w wyborach prezydenckich, aby zdobyć mandat i obywateli Polaków, aby być reprezentantem wszystkich Polaków. Dla mnie to, co dokonał pan prezydent Duda, jest wielkim bohaterstwem. Jestem dumny z prezydenta Dudy. W wielu kwestiach możemy mieć inne zdanie, ale uważam, że na ten czas jest świetnym prezydentem. Oczywiście mamy także panią premier Beatę Szydło, była świetnym premierem, minister Adamczyk, dzięki któremu infrastruktura rozwija się.
Okej. A wracając do prezydenta Majchrowskiego.
Ty, Dawid, czy ja? Pomnik w Krakowie. Zasłużył Jacek Majchrowski na pomnik, czy nie? Kończymy już.
Nie, bo myślę, że pomniki należy stawiać osobom, które już od nas odeszły.
Ja mam jeszcze jedno.
Nie życzę temu, żeby pan prezydent odszedł. Życzę mu dużo zdrowia, szczególnie przed świętami, tego, żeby zawsze był z nami, ale ja mam pomysł.
Szczególnie, że teraz ma zarzuty, więc procesy długo trwają, więc życzymy mu dużo zdrowia, żeby...
Tak, ale mamy też domniemanie niewinności i myślę, że dzisiaj no, tego typu wypowiedzi nie wiem, czy są na miejscu. Myślę, że każdy ma prawo do tego, żeby się obronić, a jeśli sąd skaże, no to zupełnie inna będzie sytuacja. Ja chcę powiedzieć o tym, że powinniśmy w Krakowie także stworzyć pewną radę byłych prezydentów, między innymi po to, żeby wysłuchiwać ich, współpracować z nimi. Miasto to pewna ciągłość. Nie da się zrobić rewolucji, jak mówią niektórzy kontrkandydaci, aby odciąć się od dotychczasowych polityków. Ja zauważam bardzo wiele minusów prezydenta Majchrowskiego. Uważam, że uwikłał się w pewien układ polityczno-towarzyski, głównie związany z ludźmi z Platformy, ale jednak była to osobowość i z pewnością przejdzie do historii miasta, więc bardziej widziałbym go nie na cokole, ale w takiej radzie doradczej dla nowego prezydenta.
I na koniec, płaci pan podatki w Krakowie?
Tak. I zachęcam do tego, przypominam, że można także zgłosić, gdzie się chce płacić podatki.
Dziękujemy bardzo.
Co istotne, ja nawet będąc prezydentem zorganizowałbym, i tu uważam, że Rafał Trzaskowski zrobił coś fajnego, loterię podatkową w taki sposób, żeby ci mieszkańcy Krakowa, którzy płacą tu podatki, mogli także mieć pewne dodatkowe benefity.
Łukasz Kmita, dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję. Pogody ducha. Zapraszam na wybory. Proszę Państwa, poparcie i głos.